Wiadomości lokalne, dzień dobry. Z ideą utworzenia województwa częstochowskiego w czasie jesiennych wyborów parlamentarnych wystąpił Komitet Inicjatywy Ustawodawczej. Przedstawiciele komitetu spotkali się w środę w Urzędzie Miasta z Jarosławem Marszałkiem, zastępcą prezydenta Częstochowy. Pomysł na reaktywację województwa ze stolicą w Częstochowie uzyskał niedawno poparcie Rady Miasta Częstochowy. W czasie spotkania członkowie komitetu poinformowali, że inicjatywa zyskała także przychylność głowy częstochowskiego kościoła. Argumentem przemawiającym za powrotem do województwa częstochowskiego jest brak wspólnych cech historycznych, kulturowych, gospodarczych i współczesnych Częstochowy z obszarem Górnego Śląska. Poza tym Częstochowa jest autonomiczną duchową stolicą Polski. 100 tysięcy złotych oferuje ISD Polska częstochowskim hutnikom za dobrowolne odejście z pracy. Negocjacje ze związkami zawodowymi trwają w Poraju. W zakładzie pracuje obecnie około 3,5 tysiąca osób. Większość jest objęta pakietem socjalnym, który gwarantuje niezmienność płacy, stanowiska i zatrudnienia do 2015 roku. Jednak ISD Polska musi się uporać z przerostem zatrudnienia. Pracodawca ocenia, że problem dotyczy około 350 pracowników umysłowych i podobnej liczby osób na stanowiskach robotniczych. Rozwiązanie umowy miałoby się odbywać na zasadzie porozumienia stron w zamian za rekompensatę finansową. Ci, którzy się zgodzą na pracę przy produkcji, dostaną tę samą pensję plus jednorazowe odszkodowanie w wysokości dwóch wynagrodzeń brutto. Propozycja wejdzie w życie, jeśli zaakceptują ją wszystkie związki zawodowe działające w ISD Huta Częstochowa. Ponad 14 milionów złotych kosztowały roczne urlopy zawodowe, na które w ubiegłym roku szkolnym poszło 157 częstochowskich nauczycieli. Miasto uważa, że nie stać go na taki wydatek. Chce, by opinie lekarskie będące podstawą przyznania urlopu weryfikował Wojewódzki Ośrodek Medycyny Pracy. Dopiero pod koniec sierpnia ma być wiadomo, jak będzie wyglądał pierwszy w Częstochowie czterogwiazdkowy hotel. Wybuduje go firma Warmius Investment. Pod swoją częstochowską inwestycję firma wydzierżawiła od miasta na 30 lat 7000 m2 przy ulicy Oleńki za Jasną Górą. Ma już decyzję o warunkach zabudowy. Teraz przygotowuje projekt i dokumenty potrzebne do pozwolenia na budowę. Na razie wiadomo tylko, że zabudowa obejmie połowę działki, a hotel będzie miał góra 90 pokoi. Częstochowski sanepid skontrolował wodę w basenach, które na swoim obszarze działania czynnych podczas wakacji. Nie znalazł niczego niebezpiecznego. Woda w pływalniach częstochowskich w Koniecpolu, w Kamienicy Polskiej i w Hucie Starej B nadaje się do kąpieli.
Szwedzki koncern, który ma wybudować w Częstochowie Ikeę, ustala z drogowcami warunki, na których dołoży się do połączenia dzielnicy Północ z węzłem na DK1. Ikea dostała od miasta pozwolenie na budowę wiosną. Radni uchwalili wówczas plan zagospodarowania dla terenu, na którym ma inwestować szwedzki koncern. Chodzi o kilkadziesiąt hektarów w rejonie ulicy Makuszyńskiego. Ikea prawdopodobnie wykona dwa połączenia: zjazd z trasy od strony miasta i wyjazd na Gierkówkę w kierunku Warszawy, a także wjazd na ulicę Makuszyńskiego obok budowanego węzła z DK1. Miejski Zarząd Dróg i Transportu zamontował w środkowym pasie pasażu Alei Najświętszej Marii Panny znaki Droga dla pieszych i rowerów. Oznacza to, że w przypadku wspólnej drogi dla rowerów i pieszych oznakowanej znakami, rowerzysta nie musi z niej korzystać, może jechać po jezdni. Droga dla pieszych i rowerów jest dla rowerzysty tylko zalecaną opcją. Zasady organizacji ruchu rowerowego w Alei Najświętszej Marii Panny, ustalone w wyniku konsultacji społecznych, nie zmieniają się. Zmianie ulega jedynie proponowany sposób oznakowania, który jest dostosowany do nowelizacji prawa o ruchu drogowym. Jako że wynikiem konsultacji społecznych motocykle mogą poruszać się po alejach przez całą dobę, Zarząd Dróg zdemontował znaki zakazujące wjazdu motocyklom w aleje w godzinach od 22 do 6 rano. Na ulicę Batalionów Chłopskich wjechał ciężki sprzęt budowlany. Powstanie tu tymczasowy zbiornik chłonno-odparowujący, który będzie pochłaniał wodę zbierającą się po każdym deszczu. Teraz trwa budowa odwodnienia ulicy. Po zakończeniu prac deszczówka ma spływać do tzw. tymczasowego zbiornika chłonno-odparowującego. Właśnie wystartowała kolejna edycja konkursu fotograficznego Klimaty Częstochowy. Zgłoszenia będą przyjmowane do 10 października. Mile widziane jest niebanalne potraktowanie miejskich klimatów, w których głównym motywem jest człowiek i to, co go otacza. Informacje ze sportu. Dobrą dyspozycję prezentują piłkarze drugoligowego Rakowa w meczach kontrolnych. W sobotę zremisowali z pierwszoligowym Ruchem Radzionków 2-2. Arturowi Czai nie udał się występ w finale indywidualnych Mistrzostw Europy Juniorów. Wychowanek Włókniarza w sobotnich zawodach w Lublanie, stolicy Słowenii, zdobył 3 punkty i zajął 14. miejsce. Najlepszy w turnieju okazał się Piotr Pawlicki z Polonii Piła. W niedzielę rozegrano 21. ogólnopolskie kryterium uliczne o Puchar Wójta Gminy Poczesna. Zawody były jednocześnie szóstym memoriałem Adama Grylewskiego. W wyścigu dobrze spisali się reprezentanci z naszego regionu. Na podium stawali zarówno kolejarze z Koziegłów, jak i z Częstochowy. Piłkarze częstochowskiego Rakowa w środę rozegrali sparing ze spadkowiczem pierwszej ligi MKS-em Kluczbork i wygrali 1-0. W rozegranej we Wrocławiu kolejnej rundzie Ligi Juniorów żużlowcy Włókniarza zajęli piąte miejsce z 15 punktami. Częstochowianie mieli szansę na wyższą pozycję, ale nie po raz pierwszy w tym sezonie wielkiego pecha miał Marcel Kajzer. Zarząd MKS-u Myszków podjął decyzję o wycofaniu zespołu z trzeciej Ligi Śląsko-Opolskiej. Klubowi z 64-letnią tradycją grozi nawet gra w A-klasie. To wszystko na dziś. Dziękujemy za uwagę i życzymy miłego weekendu. Do widzenia.